Zawisłe, zależne i upolitycznione sądy atakują Grzegorza Brauna. Już ósmego grudnia będzie pierwsza rozprawa. Siedem zarzutów dostał Grzegorz Braun od zawisłych, upolitycznionych i zależnych od polityków, aktualnie tych z Platformy Obywatelskiej sądów. Te właśnie oto sądy będą ósmego grudnia zaczynały proces. Siedem zarzutów Grzegorz Braun od nich właśnie dostał. Witajcie rodacy. A tu Wolna Polska mi się śniła. Ja jestem Piotr Kabu Kalbarczyk. Celem tak naprawdę nie jest to, żeby Grzegorz Braun poszedł do więzienia na długie miesiące czy lata. Cel jest, słuchajcie, zupełnie inny i my musimy stanąć murem za Grzegorzem Braunem. Murem my Polacy, rodacy, patrioci, murem za Grzegorzem Braunem przeciwko upolitycznionym, zależnym i zawisłym sądom aktualnie Platformy Obywatelskiej. A dlaczego? Bo celem tych polityków jest to, aby Grzegorz Braun nie przystąpił do następnych wyborów parlamentarnych, aby nie mógł po prostu kandydować. Dlaczego? Bo zobaczcie, nawet jak dostanie wyrok na miesiąc, dwa czy trzy, prawomocny pozbawienia wolności, to wtedy Grzegorz Braun nie będzie mógł kandydować do polskiego Sejmu. Jeśli Grzegorz Braun dostanie prawomocny wyrok pozbawienia wolności nawet na miesiąc, nie będzie mógł być polskim posłem. I to jest właśnie ich celem. Zatrzymanie tej siły, bo widzą, że w sondażach już jest siedem procent, nawet osiem procent, więc pewnie realnie partia Grzegorza Brauna, Konfederacja Korony Polskiej, którą tutaj we Wrocławiu, w okolicach i w całej Polsce staram się, jak dobrze wiecie, wspierać od wielu, wielu miesięcy. Już w kampanii Grzegorza Brauna zaczęliśmy to poparcie. I chcą właśnie zrobić to, żeby Grzegorz Braun nie był posłem, bo liczą na to, że w ten sposób właśnie wyhamują ten rozpęd, wyhamują rozpęd Konfederacji Korony Polskiej, ścinając w cudzysłowie ich lidera. Czy tak będzie? Zobaczymy. Mam nadzieję, że my, Polacy, zbierzemy się do kupy, zbierzemy się, pokażemy siłę, pokażemy siłę politykom, pokażemy, że w narodzie jest siła i staniemy murem za Grzegorzem Braunem i nie pozwolimy wsadzić go do więzienia tylko po to, żeby właśnie uniemożliwić mu kandydowanie i uniemożliwić mu tym samym zostanie posłem w następnym Sejmie R P. Liczę na to, że się spiszemy, liczę na to, że zatrzymamy tych lud-, ludków tam z P O, z PiSu. Wiecie, oni wszyscy, oni teraz tak są niby ze sobą, tam Tusk, Kaczyński udają, wiecie, że się gryzą od lata, tak naprawdę to jedna banda, jedna klika, więc Grzegorz Braun nas teraz potrzebuje, on wiele razy stawał y, po prostu po naszej stronie. Pamiętacie, gdy wszyscy posłowie chodzili jak baranki, łącznie z tymi tam bosakami, Mentzenami, zakładali te jakieś śmieszne przyozdobione maseczki na twarzy. To Grzegorz Braun jako jedyny bronił nas, Polaków, był na ulicach, był naprzeciwko policji, która zamykała nas, <laughs> słuchajcie, policja karała nas mandatami, zamykała nas do jakichś aresztów tylko dlatego, że nie nosiliśmy jakichś tam śmiesznych maseczek, czy, czy nie trzymaliśmy dystansu społecznego, idąc z własną małżonką za rękę, słuchajcie, z małżonką, którą ja śpię w jednym łóżku, gdybym szedł, nie zachowując dystansu półtora metra, to mogłem dostać mandat. I ja wiem, że to brzmi zabawnie, ja na szczęście nigdy nie stosowałem się do tych absurdalnych przepisów, ale widziałem, że w moim otoczeniu bardzo dużo osób te absurdalne przepisy stosowały. Także pamiętajcie, to wtedy Grzegorz Braun jako jedyny tak naprawdę poseł był z nami, był z nami Polakami na pierwszej linii frontu przeciwko temu absurdowi, który no, zamknął nas w domach, sprawił, że wielu z nas nie miało dostępu do lekarza, przez co wielu z nas także no, miało problemy zdrowotne, a wielu także z nas opuściło ten świat, no bo <laughs> sami wiecie, jak to szaleństwo wyglądało. Także słuchajcie, nie dajmy się tym zawisłym, zależnym i upolitycznionym sądom, nie dajmy, nie dajmy im zwyciężyć, nie dajmy im zamknąć Grzegorza Brauna, bo oni liczą na to, że wiecie, wsadzą Grzegorza Brauna, nie będzie kandydował, Konfederacja Korony Polskiej upadnie. Otóż, co by się nie działo, ja was tu teraz informuję, że czy Grzegorz Braun będzie w więzieniu, czy będzie kandydował, czy nie, to ja wiem to, ja wierzę w to, że Grzegorz Braun i tak będzie twarzą tego oddolnego ruchu, oddolnego ruchu, który nazwaliśmy frontem gaśnicowym, także co by się nie działo, jak sobie tam wyroki sędziowie będziecie wydawać, to Grzegorz Braun i tak będzie zawsze na szczycie frontu gaśnicowego, a ten front gaśnicowy idzie po was, słuchajcie, front gaśnicowy idzie po was, odbezpieczamy gaśnicę, na razie tylko gaśnicę, także <laughs> uważajcie, uważajcie, bo gaśnica jest jeszcze na tyle bezpieczna, ale kiedyś być może odbezpieczymy inne narzędzia i wejdziemy na wiejską i no trzeba zrobić tam porządek, no bo słuchajcie, jak się będziemy bawić dalej w tą, w tą demokrację, w te wszystkie głosowania, to jeszcze przez dziesiątki, setki lat będziemy, będziemy po prostu zacofanym krajem, także czasami trzeba wziąć sprawy w swoje ręce i myślę, że doprowadzimy w końcu do tego jako społeczeństwo, jako ci, którzy chcą prawdziwie wolnej, niepodległej Polski, bo jak wiecie, dzisiaj ta niepodległość jest tylko tak naprawdę mrzonką, jest oczywiście ona tylko sloganem, który tak naprawdę nie działa, no bo gdybyśmy byli wolnym, niepodległym państwem, to przecież prawo unijne nie miałoby pierwszeństwa przed prawem polskim, a tak teraz jest. Jakaś tam Unia nam każe coś robić, my to robimy, jakieś tam Stany każą nam coś robić, my to robimy i Ukraina każe nam coś robić, Zełenski, my to robimy. Także słuchajcie, no to nie jest niepodległość. Niepodległość jest wtedy, gdy my sami decydujemy, co jest dla nas, dla Polaków, dla naszego narodu, dla naszych żon, matek i dzieci najlepsze i tylko i wyłącznie my o tym decydujemy, a nie budujemy jakieś tam wiatraki, bo ktoś nam kazał. Spoko, możemy budować wiatraki, ale budujmy dlatego, że my tak postanowiliśmy, a nie dlatego, że ktoś tam nam kazał. Róbmy, słuchajcie, to, żeby Polska była największą potęgą i dopiero wtedy, jak sprawimy, że Polska będzie potężna, no to wtedy możemy pójść dalej. Wtedy pomóżmy tam biednemu sąsiadowi, jakiejś tam, nie wiem, Ukrainie, Białorusi, Niemcom, bo oni też już tam bieda coraz większa w tych Niemczech, czy Francuzom, wtedy pomagajmy. Ale słuchajcie, najpierw Polska. Dopiero gdy sprawimy, że Polacy będą najbogatszym, najpotężniejszym narodem w Europie, później na świecie, dopiero później pomagajmy tym biednym Amerykanom, tym biednym Niemcom, tym biednym Francuzom i tym biednym Ukraińcom, ale to dopiero później. Najpierw my, Polacy, najpierw nasz dom, najpierw nasze dzieci, nasz ogródek, nasze podwórko, a dopiero później idziemy dalej. To jest naturalne i nie dajmy sobie wmówić, że jest inaczej, także słuchajcie, to też głosi Grzegorz Braun, dlatego pokażmy teraz, jak jest nas wielu. ósmego grudnia rusza pierwsza rozprawa y, przeciwko Grzegorzowi Braunowi. Ma postawione siedem zarzutów, między innymi za to, że y, wiecie, tam zatrzymał tego <laughs> pijaczka Szumowskiego. Szumowski gdzieś tam pijany chodził w pracy, Grzegorz Braun interweniował go, zatrzymywał. Miał być użyty alkomat, nie udało się, szkoda, bo Szumowski na pewno by coś wydmuchał, no ale już teraz tego nie sprawdzimy. Pytanie do Grzegorza Brauna. Panie Grzegorzu, było coś od niego czuć? Niech pan napisze w komentarzu, może dojdzie do pana ten film, a jak nie, to zapytam na żywo, jak będę miał okazję, czy było coś czuć od Szumowskiego. Więc słuchajcie, Grzegorz Braun ściga pijanego urzędnika ministra zdrowia na stanowisku, za to ma zarzut. Później ta akcja ze świecami chanukowymi, które zostały zgaszone. Kolejne zarzuty. Później pseudo jakaś tam wystawa, promocja gdzieś tam jakichś zachowań, wiecie, tęczowych. Kolejne zarzuty. No bądźmy poważni, słuchajcie, bądźmy poważni. Nie dajmy się tutaj wmanipulować w to, że to są złe rzeczy, bo to są rzeczy dobre. Tak jak zawsze powtarzał Grzegorz Braun. Dlaczego on to wszystko robił? Grzegorz Braun robił to dlatego, gdyż on po prostu obok zła nie przechodzi obojętny. To tyle i aż tyle. Trzymajcie się, pozdro, widzimy się niebawem, piona, cześć.